Witajcie moi drodzy, znajdujemy się w klubie V I P w Zabrzu, który już niedługo obchodzi swoje ósme urodziny i z tej okazji zapraszamy Was serdecznie na dwie niesamowite imprezy. Pierwsza z nich odbędzie się w piątek, czternastego stycznia. Gościem specjalnym będzie Grendi, który przyleci do nas prosto z Londynu. Poza tym wystąpi Filip Domarski, zagra na saksofonie niesamowite rzeczy i właśnie z nim przygotowaną mamy dla Was niespodziankę. Będzie to coś, czego jeszcze nie widzieliście. piętnastego stycznia, czyli w sobotę, drugi dzień urodzin. Gościem specjalnym na tej imprezie będzie D J Rudolf. Zagramy inaczej, troszeczkę house'owo, funkowo. Reasumując, przez te dwa dni poleje się mega dużo szampana, będzie zarąbiście duży tort. Starczy, obiecuję, dla wszystkich. Będziemy mieli śliczne hostessy, klub zmieni całkowicie wygląd. Czyli co, zapraszam, widzimy się przez te dwa dni, czternastego, piętnastego stycznia, V I P Zabrze. Do zobaczenia!